Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie w najnowszym budynku kompleksu sejmowego. To wielki zaszczyt móc pomóc w organizacji takiej konferencji, która gromadzi przedsiębiorców, działaczy społecznych i ludzi łączonych wartościami chrześcijańskimi, którzy chcą właśnie promować taką perspektywę, iż da się połączyć aktywne życie gospodarcze, zaangażowanie biznesowe z wartościami. Sam jestem bardzo ciekaw, co dzisiaj usłyszę, jakie przykłady zostaną nagrodzone. Uważam to za nie tylko wielką szansę, ale też wielki obowiązek, żeby pokazywać, że sfera życia gospodarczego to także sfera działania w dobrym sensie moralnego, gdzie możemy swoją postawą, swoim przykładem wpływać na kształt życia społecznego, wpływać na innych poprzez przykład. My, politycy, jesteśmy często bardzo krytykowani, natomiast państwo jako przedsiębiorcy, szczególnie liderzy biznesu, możecie oczywiście być dla społeczeństwa pozytywnym punktem odniesienia. Często się mówi o biznesie wyłącznie w kategoriach zysku, rywalizacji. To oczywiście nie jest złe, bo to jest kwintesencja życia gospodarczego. My w Konfederacji czy w Ruchu Narodowym świetnie to rozumiemy, że toczy się rywalizacja i na rynku wewnętrznym, i na rynkach międzynarodowych. Od tego się nie ucieknie, nie ma żadnego powodu od tego uciekać. Wierzę, że polscy przedsiębiorcy, korzystając z pracy polskich pracowników, potrafią pokazać, że jesteśmy narodem zdolnym, pracowitym, zdolnym konkurować na forum międzynarodowym. Natomiast oczywiście potrzebujemy czegoś jeszcze. Etosu, dobrego przykładu, tego, co możemy jako liderzy dać społeczeństwu. I tutaj widzę co najmniej dwa, może trzy wielkie obszary, o których powinniśmy dyskutować, o których powinniśmy myśleć i o których powinniśmy rozmawiać i publicznie, w kuluarach. Pierwszy to jest ogromny problem demograficzny, a więc pytanie o to, czy polscy przedsiębiorcy mogą również w ramach swoich przedsiębiorstw wdrażać jakieś polityki, które sprzyjają posiadaniu dzieci. Bardzo dużo od wielu lat, od kiedy śledzę debatę, mówi się o społecznej odpowiedzialności biznesu. Teraz zastąpił to skrót ESG. Mam nadzieję, że jak najszybciej odejdzie do lamusa, że nie będziemy musieli na dekady się z raportowaniem ESG oswajać. Natomiast tam są brane pod uwagę różne czynniki, coraz częściej pozabiznesowe w tym raportowaniu. Nie bierze się, mimo że cała Europa pogrąża się w problemie demograficznym, nie bierze się pod uwagę tego, czy przedsiębiorstwa są przyjazne posiadaniu dzieci. Różne są doniesienia z rynku pracy, z rozmów kwalifikacyjnych, jakie jest podejście tych, którzy rekrutują do kobiet. My jako politycy wiemy, że czasem z prawa wynikają trudności dla przedsiębiorców. Jesteśmy gotowi te problemy rozwiązywać, jesteśmy otwarci na dialog z stroną gospodarczą. Natomiast potrzebujemy dobrych przykładów i tu zachęcam do tego, żeby myśleć o tym, by wyłonili się ci biznesmeni, którzy oficjalnie po prostu ogłoszą, że wspierają tych pracowników, którzy posiadają dzieci, że dają na ich rzecz jakąś preferencję przy zatrudnieniu, przy warunkach, przy awansach, bo dokładnie to jest to, czego potrzebujemy, żeby ci, którzy dzieci posiadają, zaczęli się czuć doceniani, zaczęli się czuć zauważani w pozytywny sposób, nie tylko negatywny. Nie wiem, czy ostatnia wypowiedź, czy program właściciela hoteli Arche o tym, że jakieś będzie dawał bonusy, jeżeli jakieś dzieci zostaną poczęte w jego hotelu. <laughs> Czy jest to zwiastun zmiany w polskim życiu gospodarczym w tym kierunku? To nie jest pierwsze spotkanie z przedsiębiorcami, na którym apeluję o coś takiego. Natomiast proszę Państwa, na stole leży do wzięcia może nie statuetka, ale palma pierwszeństwa dla tego, kto jako pierwszy ten temat wprowadzi. Nie jako polityk, bo my jako politycy, proszę Państwa, częściowo mamy związane ręce i języki. Dlatego, że cokolwiek zaproponujemy, zaraz wyśmiewane, rozkładane na czynniki pierwsze, na różne sposoby. Państwo czasem możecie pozwolić sobie na więcej. Państwo nie musicie zabiegać o wyborców. Państwa przedsiębiorstwa rywalizują, zakładam, że są dobrze poukładane, natomiast możecie Państwo bez ryzyka o stratę wyborców powiedzieć coś więcej. Więc to jest pierwszy temat. Drugi temat to jest oczywiście kwestia masowej migracji zarobkowej, która ma bardzo różne aspekty. My rozmawiamy z przedsiębiorcami, wiemy, że są przedsiębiorcy, którzy potrzebują rąk do pracy, nie mogą znaleźć tych rąk do pracy. Jest duży temat uruchomienia wewnątrz polskich migracji wewnętrznych, bo jak się popatrzy w skali całego kraju, to bezrobocia niby nie ma, ale jak się zajrzy w niektóre gminy czy powiaty, to już się okazuje, że ono jest. To w szczególności jest problem z lepiej płatnymi miejscami pracy. Więc jest też duże pytanie o to, czy z polskiego życia gospodarczego wyłoni się głos przedsiębiorców na rzecz interesu polskich pracowników. Mamy bardzo przykre doniesienia o tym, że czasem pracownicy są straszeni, że można ich zastąpić cudzoziemcami. Rozmawiamy też z przedsiębiorcami, którzy chcą zatrudniać Polaków, ale mówią, że trudno jest konkurować, kiedy prawodawca, ustawodawca, czy rząd, czy wojewoda dopuszcza, żeby ich konkurenci zatrudnili tańszych pracowników z zagranicy. Ten problem jest zupełnie niewyartykułowany społecznie. Ja i moje środowisko próbujemy go podnosić od wielu lat. To się na razie przebija słabo. Związki zawodowe tak jakby czuły się też związane poprawnością polityczną. Zachęcam, by krystalizowała się jakaś reprezentacja polskich przedsiębiorców, którzy poruszą ten problem, także jako problem moralny. My nie możemy przyglądać się obojętnie, jak część Polaków wyjeżdża na emigrację zarobkową, a z drugiej strony przyjmujemy dużą masową migrację zarobkową z innych państw do siebie i tak jakby tematu nie było. Trzecia sprawa, o której uważam, że też należy dyskutować, to jest etyka w stosunkach gospodarczych.